Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować i ukisić kwas buraczany. Pokażę dwa przepisy na przygotowanie kwaszonego barszczu różniące się między sobą składnikami. Na pierwszy przepis tysiąc dwieście gramów buraków czerwonych, małą pietruszkę, małą marchewkę, kawałek selera korzeniowego, trzy ząbki czosnku, około sześćdziesiąt gramów czerstwego chleba razowego, około dwóch litrów przygotowanej letniej wody i słój trzylitrowy lub inne naczynie. Buraki, marchewkę i pietruszkę obieram i płuczę. Warzywa kroję na mniejsze kawałki. Pokrojone składniki na barszcz przekładam do słoja. Zalewam przygotowaną letnią wodą tak pod wierzch słoja, żeby u góry zmieścił się chleb. Na górę wkładam czerstwy chleb. Słoik obwiązuję gazą. Tak przygotowany słój z barszczem do kiszenia odstawiam w kuchni na dwa dni. Po dwóch dniach wyjmuję chleb i wyrzucam i odstawiam na kolejne trzy cztery dni do ukiszenia się barszczu. W sumie barszcz powinien się kisić od pięciu do sześciu dni. Na drugi przepis przygotowania barszczu kiszonego będziemy potrzebowali około tysiąc dwieście gramów buraków czerwonych, około sześćdziesiąt gramów czerstwego chleba razowego, około dwóch litrów przygotowanej letniej wody oraz słój trzylitrowy lub inne naczynie. Buraki obieram i płuczę. Buraki kroję na mniejsze kawałki. Pokrojone buraki przekładam do słoja. Zalewam gotowaną letnią wodą pod wierzch słoja, tak żeby u góry zmieścił się chleb. Wkładam chleb. Słój obwiązuję gazą. Słój z przygotowanym barszczem do kiszenia odstawiam na dwa dni. Po dwóch dniach wyjmuję chleb i wyrzucam. Ponownie obwiązuję gazą i odstawiam na kolejne trzy cztery dni. W sumie barszcz powinien się kisić pięć sześć dni. Po dwóch dniach wyjmuję chleb z barszczu.
Odciśnięty chleb wyrzucam, słoik ponownie nakrywam gazą i odstawiam na kolejne trzy cztery dni, aż barszcz dobrze ukiśnie. Z drugiego barszczu też wyjmuję chleb, ponownie obwiązuję i odstawiam na trzy cztery dni, żeby dobrze się ukisił. Barszcz mam już ukiszony. Mój barszcz kisł pięć dni, dwa dni z chlebem, trzy dni bez chleba. Teraz barszcz ukiszony przecedzę, ale najpierw zdejmuję kożuszek, który zebrał się na górze barszczu. Przecedzony barszcz przelewam do słoików lub butelek, szczelnie zamykam i wstawiam do lodówki. Taki barszcz można użyć do przygotowania barszczu czerwonego lub wypić sam czysty dla zdrowia. Ukiszony barszcz ma piękny kolor i jest smaczny. Barszcz z drugiego słoja również przecedzam. Barszcz jest już gotowy. Życzę smacznego. Ja osobiście polecam kiszenie barszczu z warzywami, ponieważ bardziej mi smakuje.